Pan mój i Bóg mój. Czytanie z Dziejów Apostolskich pokazuje, jak owocna stała się nauka głoszona przez Pana Jezusa. Ziarna, które zasiał w osobach swoich apostołów, teraz kiełkują i wydają owoce. Ludzie są uzdrawiani i przyjmują wiarę w Chrystusa. Rozpoczyna się wielka zmiana całego świata. Rodzi się kultura chrześcijańska, która stworzyła najbardziej rozwiniętą cywilizację. Oto kamień odrzucony przez budujących stał się kamieniem węgielnym. Dlaczego go odrzuciliśmy? Czyżby jego nauka była zbyt wymagająca? Czy może kiedy już się odzyska wzrok, zdrowie albo życie, znów czujemy się wszechwładni i nie potrzebujemy Boga? Gdzie jest nasza wdzięczność, sumienie i pokora? Tymczasem miłosierny Bóg i tak rozpościera przed nami ramiona. W niedzielę miłosierdzia jest uosobieniem przykazania miłości i wybacza nam wszystko to, czego sami nie możemy sobie wybaczyć. Tomasz jednak nie wierzy. Apostoł nie jest naiwny. Nie da się omamić, nie będzie pochylał głowy przed nikim, a już na pewno nie przed Bogiem, który umarł. Przecież to niemożliwe, żeby ktoś zmartwychwstał, prawda? Ile razy my na co dzień bagatelizujemy sytuację i w ilu sprawach jesteśmy niedowiarkami. A to, że sąsiad się zmieni na lepsze, a to, że coś nam się w życiu może udać. W każdym z nas siedzi taki niewierny Tomasz i podpowiada nam, że to nieprawda, że Bóg istnieje. Obyśmy mu wtedy nie uwierzyli.